Cześć, nazywam się Gosia Misiejuk i jestem kosmetologiem z basiclab. Dzisiaj opowiem Wam o tym, czym jest i jakie funkcje pełni bariera hydrolipidowa. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie żadnego nowego odcinka. Gotowi? To zaczynamy. Czym jest bariera hydrolipidowa? Bariera hydrolipidowa B H L, znana również jako płaszcz hydrolipidowy, to warstwa ochronna skóry, która chroni ją przed szkodliwymi czynnikami zewnątrzpochodnymi. Znajduje się ona na powierzchni warstwy rogowej naskórka. Główną rolą bariery hydrolipidowej jest ochrona skóry przed czynnikami zewnętrznymi oraz przed utratą cennej wilgoci z naskórka. Jako warstwa ochronna chroni przed smogiem, drobnoustrojami oraz skrajnymi temperaturami. Dodatkowo przyczynia się do zachowania prawidłowego odczynu skóry i zatrzymuje w naskórku wodę. Lipidy zawarte w płaszczu hydrolipidowym chronią skórę także przed stresem oksydacyjnym, który przyczynia się do jej przedwczesnego starzenia. Jak widzicie, integralność bariery hydrolipidowej dla zdrowia skóry jest nieoceniona. Z czego składa się bariera hydrolipidowa skóry? Płaszcz hydrolipidowy składa się z wody, a także lipidów, łoju oraz resztek naturalnego czynnika nawilżającego. Co wpływa na stan bariery hydrolipidowej skóry? Do czynników wpływających na stan bariery hydrolipidowej wpływają po pierwsze czynniki genetyczne. Do pięćdziesięciu procent Europejczyków ma mutację genu kodującego filagrynę, która jest prekursorem aminokwasów stanowiących podstawowy składnik naturalnego czynnika nawilżającego. Może to prowadzić do naturalnego osłabienia bariery hydrolipidowej. Po drugie, dieta. To, co jesz, ma znaczący wpływ na to, jak działa Twoje ciało. Kwasy omega trzy mają ogromny wpływ na integralność bariery hydrolipidowej. Przykładowo, olej lniany zmniejsza przeznaskórkową ucieczkę wody i poprawia nawilżenie skóry. Po trzecie, wiek. Wiek ma wpływ na skład Twojej bariery hydrolipidowej. Spadek poziomu lipidów czy mniejsza ilość ceramidów, z którym mierzą się na przykład kobiety w okresie menopauzalnym, sprzyjają uszkodzeniu bariery hydrolipidowej. Po czwarte, czynniki atmosferyczne. Wiatr, mroźne powietrze czy naprzemienne temperatury także mogą negatywnie wpływać na naturalną barierę hydrolipidową skóry. Po piąte, zanieczyszczenia środowiskowe, takie jak smog, dym czy pył. A po szóste, niewłaściwa pielęgnacja skóry. Jak wygląda uszkodzona bariera hydrolipidowa?
Naruszona bariera hydrolipidowa daje się nam we znaki przede wszystkim wiemy i czujemy, że nie pracuje ona prawidłowo. Do zauważalnych objawów zatraconej integralności bariery hydrolipidowej zaliczamy wzmożoną wrażliwość i reaktywność skóry, nieprzyjemne uczucie ściągnięcia, zwłaszcza po myciu twarzy, jednoczesne przesuszenie i nadprodukcja sebum, podrażnienie i zaczerwienienie, a nawet uczucie swędzenia lub pieczenia, nadmierna suchość skóry, a także niedoskonałości. Zapytacie pewnie, czy naruszona bariera hydrolipidowa skóry może sprzyjać powstawaniu zmian mikrozapalnych? Zdecydowanie tak. Uszkodzony płaszcz hydrolipidowy nie chroni prawidłowo głębszych warstw skóry przed wolnymi rodnikami i patogennymi drobnoustrojami, a to sprzyja powstawaniu zmian trądzikowych. Z naszego doświadczenia wiemy, że bardzo często pielęgnacja ukierunkowana na odbudowę bariery hydrolipidowej przynosi satysfakcjonujące rezultaty w poprawie kondycji skóry trądzikowej. Co może uszkadzać barierę hydrolipidową skóry? Płaszcz hydrolipidowy może zostać osłabiony z różnych przyczyn. Przyjrzyjmy się kilku z nich. Błąd pierwszy. Mycie twarzy mydłem. Fizjologiczny odczyn skóry jest lekko kwasowy. W takim środowisku działają prawidłowo wszystkie bakterie, które tworzą tak zwany mikrobiom skóry. Jeśli ich praca jest zaburzona, to szybko wpływa to także na barierę hydrolipidową, która traci swoje pierwotne właściwości nawilżające i ochronne. Zasadowy odczyn P H mydła zaburza zatem nasz fizjologiczny. Błąd drugi. Nieprawidłowe oczyszczanie skóry twarzy. Z myciem można przesadzić w każdą stronę. Zbyt intensywne oczyszczanie skóry sprzyja rozkładowi lipidów, które stanowią cenny element bariery hydrolipidowej. Zaś zbyt delikatne oczyszczanie skóry twarzy pozostawia zabrudzenia, które zaburzają prawidłową pracę płaszcza hydrolipidowego. Błąd trzeci. Nieprawidłowa pielęgnacja. Nadmierne złuszczanie naskórka, zbyt częste stosowanie peelingów mechanicznych czy chemicznych, a także domowe oczyszczanie oparte na szczoteczkach sonicznych wyjaławia barierę hydrolipidową, pozbawiając ją zarówno budulców, jak i mikrobiomu, czyli dobroczynnej flory bakteryjnej. Zbyt agresywne złuszczanie może spowodować reakcję obronną skóry, w której to następstwie pojawić się mogą wypryski, podrażnienia czy nadwrażliwość. Stosowanie niekompletnych kosmetyków w często zbyt wysokich stężeniach składników aktywnych może negatywnie wpłynąć na Twoją barierę hydrolipidową, zwłaszcza jeśli nie zadbasz o jej prawidłową regenerację. Stosując więc retinoidy, hydroksykwasy lub produkty o kwaśnym odczynie, bardzo istotna jest pielęgnacja oparta na humektantach i emolientach. Zabiegi gabinetowe, takie jak peelingi kwasowe głęboko złuszczające, Mikrodermabrazja, mikronakłuwanie czy peelingi laserowe także przyczyniają się do uszkodzenia płaszcza hydrolipidowego. W czasie regeneracji naskórka szalenie istotna jest właściwa higiena obszaru zabiegowego, a także okluzja. Błąd czwarty. Ekspozycja słoneczna. Promieniowanie U V zdecydowanie nie jest najlepszym przyjacielem bariery hydrolipidowej. Wolne rodniki, które powstają pod wpływem ekspozycji na słońce, mają negatywny wpływ na lipidy, które są podstawą bariery hydrolipidowej. Co ważne, zmiany te dotyczą nie tylko zewnętrznej warstwy skóry, lecz także jej głębszych warstw, gdzie zaburzona zostaje spójność komórkowa i struktura białek. Nie od dziś wiemy przecież, jak negatywnie na naszą skórę wpływa promieniowanie U V A, którego skutkiem jest fotostarzenie skóry. Dlatego warto stosować produkty ochrony przeciwsłonecznej z wysoką wartością P P D, który mówi nam o ochronie właśnie przeciw promieniowaniu U V A. Błąd piąty. Zanieczyszczenia powietrza. Zanieczyszczenia powietrza, w tym smog, dym czy pył, dostają się do naszej skóry poprzez bezpośredni kontakt, a przy uszkodzonej B H L może wnikać ich więcej przez gruczoły potowe i gruczoły mieszków włosowych do głębszych warstw skóry. Na ten czynnik niestety większość z nas nie ma wpływu. Postawcie więc na odpowiednią ochronę naszymi dermokosmetykami. Jak odbudować barierę hydrolipidową skóry? Do mycia twarzy używaj delikatnych kosmetyków, które wspierają równowagę bariery hydrolipidowej skóry. Postaw na produkty bogate w ceramidy, humektanty, kwasy tłuszczowe, lipidy oraz emolienty. Szukając produktów, zwróć uwagę na związki wiążące wodę w naskórku. Świetnie się tu sprawdzi trehaloza, aminokwasy, kwas hialuronowy, a także substancje regenerujące, na przykład pantenol. Uzupełnią one braki w warstwie rogowej naskórka. Ile trwa odbudowa bariery hydrolipidowej skóry? Wszystko zależy od tego, jak bardzo uszkodzony jest płaszcz hydrolipidowy. Czasem wystarczy tydzień, by odbudować barierę hydrolipidową skóry, a w trudniejszych przypadkach może to trwać nawet kilka tygodni. To tyle na dziś. Jeśli zaciekawił Was temat naszej głównej obrończyni skóry, to możecie zgłębić go jeszcze bardziej, oddając się lekturze naszego e-booka o barierze hydrolipidowej. Link do niego zostawiam Wam w opisie filmu. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału i kliknięciu łapki w górę, jeśli treść nagrania Wam się spodobała. Do zobaczenia!